Witajcie, witajcie kochani. Dzisiaj ćwiczenia, jak wzmacniać dolne plecy. Także weźcie sobie małą piłeczkę, jeżeli nie macie, to jakąś małą poduszkę, coś, czym mogłybyście po prostu, co mogłybyście trzymać pomiędzy kolanami w niektórych ćwiczeniach, które Wam pomogą wzmacniać core i napinać ten core. Także zaczniemy od ćwiczenia dzisiaj na pleckach. Rejczunia dzisiaj nam pomaga, tak? Pomaga bardzo, bardzo. Także zrobimy miejsce dla Rejci. Weźmiemy głęboki wdech. Na wydechu napinamy pępuszek do pleców. I tu jest bardzo ważne, bo jakiekolwiek ćwiczenia na brzuchu robicie, to te mięśnie brzucha na wydechu mają być wypięte. Jeżeli nie napiniemy, to te plecki się odrywają od maty, więc tego nie chcecie robić, bo później mamy właśnie problemy z plecami, nas plecy bolą. Więc zacznijmy sobie od takiego ćwiczenia, które pomoże nam te plecy przytrzymywać przy macie. Głęboki wdech, na wydechu wydech. I w tym momencie już teraz robię prawidłowo to ćwiczenie. Biorę głęboki wdech, nie odrywam tych pleców, tylko wypełniam cały mój brzuch, moją klatkę piersiową powietrzem. Na wydechu przyciskam, ja celowo przyciskam to kolano do pleców, żeby to mi przypominało, że ten pępek ma iść do pleców. Głęboki wdech, wydech. Głęboki wdech, wydech. Róbcie sobie te ćwiczenka powolutku, żeby się tego nauczyć. Wdech i wydech. Wdech. I tutaj już pomalutku czujemy, jak te mięśnie brzuszka się napinają i pracują. Dla większości osób, które ćwiczą, będzie to ćwiczenie bardzo banalne i możecie nawet nie czuć tych mięśni brzucha, jeżeli one są bardzo mocne, ale jeżeli macie z tym problem, to to jest niestety podstawa, od której musimy zacząć. Wdech i wydech, wdech, napinamy. I znowu wdech, wydech, wdech i wydech. Pokażę Wam drugie ćwiczenie i zobaczycie, czy jesteście gotowe na więcej. Podnosicie jedną nogę, drugą do 90 stopni. Zawsze pamiętajcie, żeby te pięty nie opadały. One mają być tutaj. Celowo. Głęboki wdech. Napinam brzuszek. Na wydechu dotykam ziemię. Wdech. Wdech. Starajcie się patrzeć prosto do góry, chyba że musicie zerknąć. Ręce mogą być na ziemi jak najbardziej. Wdech, wydech. Nie odrywamy plecu od maty. Wdech. Wdech. Mocno przytrzymujemy.
Wdech i wydech. I tutaj już widzicie, czy oszukujecie, czy nie. Jeżeli te plecy się odrywają w tym momencie, jak noga idzie w dół, ja Wam pokażę to celowo, to jest źle. Odrywamy źle. Macie trzymać mocno do maty. Wdech i wydech. Teraz spróbujemy z dwoma kolankami. Idziemy do klatki. Czy robimy małe ruchy? Teraz damy główkę troszkę do góry. Odrywamy pupę i wracamy. Tutaj nic się nie powinno oderwać, jak wracamy z powrotem. Te plecy mam cały czas do maty, czuję je mocno. Głęboki wdech i wracam. I wracam. Na wydechu napinam. Wdech, wydech do góry. Trudniejszym ćwiczeniem będzie ćwiczenie z prostymi nogami. Zaczynamy, plecy są do ziemi, głowa jest podniesiona. I tutaj dla osób początkujących ta noga idzie tylko tyle, ile możecie zrobić bez zmiany w plecach. Jeżeli idę w dół, ciągnę i odrywam te plecy, to jest bardzo źle i będziecie mieć problemy z plecami. Czyli znowu mały ruch. Patrzymy się na mięśnie brzuszka, ta głowa nie jest gdzieś tam. Patrzymy się na mięśnie brzuszka albo na kolanka. Wdech i wydech. Mocno dociskam na wydechu pępek do pleców. Jeżeli nie możecie rozprostować nóg, nie przejmujcie się. Możemy lekko ugiąć kolana jeszcze. Wdech i wydech, wdech i wydech. Przyciągamy kolana do klatki piersiowej, głęboki wdech, rozciągamy. Jeżeli macie właśnie problem z tym, żeby wyprostować nogi, to bardzo ważne jest rozciąganie tylnych nóg. I teraz tak, będzie Wam ciężko złapać rękami za palce czy za piętę, prawda? Więc opcję macie taką, że możecie złapać nogę jak najwyżej możecie, przyciągać lub wziąć pasek na stopę lub ręcznik i ciągnąć tym paskiem tą nogę do siebie. Głęboki wdech, będziecie czuć tutaj rozciąganie mocne. Nie próbujcie iść do jakiegoś stopnia bólu, tylko to ma być rozciąganie, mały po prostu taki mały dyskomfort, ale nie jakiś straszny ból, żeby tam sobie nie ponaciągać tych mięśni. Także rozciągamy delikatnie, głęboki wdech.
I wydech. Możemy zrobić troszeczkę do boku, tak jakbyście chciały przejść. Drugie kolano delikatnie, kilka centymetrów. I później znowu wracacie do tutaj prościutko, żeby noga była do góry. I znowu przytrzymujecie przynajmniej 20 sekund. Także w sumie minutę do 2 minut trzymacie tą nogę, żeby rozciągając. Jeżeli wasze łydki są bardzo spięte, paluszki idą do was, z powrotem do was i później za trzecim razem przytrzymajcie sobie troszeczkę dłużej. Głęboki wdech i wydech. Także tutaj naprawdę właśnie z ręcznikiem albo trzymając pasek, to jest świetne ćwiczenie rozciągające. Druga noga, musimy zrobić drugą. Głęboki wdech. Trzymamy jak najwyżej, delikatnie na początku. Później możecie na wydechu przyciągnąć tą nóżkę troszeczkę bardziej do klatki piersiowej. Stopniowo trzymamy. Plecy są oparte mocno do maty. I jak skończycie, to delikatnie przechodzimy tą nogę nogą za kolanko. Głęboki wdech. Ja przy następnych ćwiczeniach następnym razem pokażę Wam właśnie z paskiem. Na razie po prostu chwytamy tą nogę jak najwyżej możecie, ale ramiona, tutaj ramion nie używamy, więc jeżeli używacie, to od razu bierzcie pasek albo ręcznik. I znowu wracamy z nóżką do początkowej pozycji. I teraz łydki. Paluszki idą do Was i na zewnątrz. 3 razy przynajmniej. I później przytrzymujemy paluszki do nas i trzymamy jeszcze, rozciągamy tą tylnią nogę. Głęboki wdech i wydech. Przytrzymajcie sobie. I teraz z piłeczką. Bierzemy piłkę, ściskamy ją między kolana. Głęboki wdech. Pamiętamy ten ruch, gdzie odrywamy pośladki od maty, czyli napinamy mięśnie brzucha na wydechu, powolutku podnosimy. I teraz tak, możecie sobie zacząć od bardzo małych, krótkich ruchów, gdzie robicie tylko ten tak zwany pelvis tilt, czyli podnosimy bioderka, napinamy mięśnie brzucha i delikatnie, powolutku zaczynamy odrywać plecy od maty, ściskamy tą piłeczkę i powolutku idziemy w dół. Głęboki wdech. Napinamy, ściskamy piłkę, odrywamy pośladki powolutku. Idą plecki do góry, nóż kolanka idą do przodu. I wracamy. Głęboki wdech. Ściskamy piłeczkę, powolutku idziemy do przodu. I znowu powolutku w dół. Głęboki wdech. I wydech. Ściskamy mocno piłeczkę. I powolutku w dół. Ostatni raz. Głęboki wdech.
Napinamy, napinamy, ściskamy, głęboki wdech. I teraz tak, jeżeli jesteście już na tyle silne, żeby tutaj zostać, to robimy małe, krótkie ruchy nóżką do góry, na zewnątrz i wracamy. I tutaj patrzymy, żeby te bioderka się nie opuszczały do dołu. Na zewnątrz wracamy. Druga nóżka, głęboki wdech i znowu na zewnątrz. I wydech, mocno trzymamy, mocno trzymamy. Nawet jak zrobicie 3 do 5 powtórzeń na jedną nogę, to już jest dużo. Ok, głęboki wdech. Teraz bierzemy piłeczkę i to ćwiczenie, gdzie przyciągałyście kolana do siebie, teraz zrobimy z piłką. Czyli znowu wracamy, ciągniemy kolana do klatki, wracamy. Wracamy, wdech, ściskamy piłeczkę. Napinamy brzuszek, wracamy, nie odrywając pleców od ziemi. Wdech i wydech. Wdech. Wdech. I wydech, wdech i wydech. Jeszcze 3. Ok, świetnie. Teraz położymy się na pleckach. I teraz w pozycji na pleckach, na brzuszku, przepraszam, w pozycji na brzuszku będziemy teraz, pierwsza pozycja, trzymać rączki przed sobą i nóżki długie. Okay. I teraz to samo się dzieje, jak robimy brzuszki, że napinamy te mięśnie brzucha, czyli głęboki wdech. Napinam brzuch, przywieram te moje biodra do maty równiutko, patrzę się w dół, żeby szyja była równo z kręgosłupem, rozciągam ręce, rozciągam nogi. Trzymam kilka sekund, bo wtedy wzmacniamy te mięśnie i odpoczywam jak muszę. Możecie sobie ten czas wydłużać, czyli znowu wdech, wydech, biodra są równiutko do ziemi, rozciągam, przytrzymuję do 5 sekund. I teraz oddychanie. Wdech, wydech, głęboki wdech, długi wydech, głęboki wdech. Pamiętajcie, żeby te ramiona nie były tutaj spięte. Ciągniecie je bardziej do tyłu, łopatki do tyłu, w dół. Głęboki wdech, wydech. Mocno, mocno. Głęboki wdech i wydech.
Teraz główka odpocznie. Kolanka są leciutko na zewnątrz, nie za dużo. Pięty są razem. Ok? I teraz weźmiemy, te biodra znowu idą do maty. Napinamy mięśnie brzucha i odrywamy kolanka od ziemi. W dół, kolana do góry. W dół. Tutaj wzmacniamy te plecy, ale cały czas patrzymy, żeby napiąć mięśnie brzuszka. Możemy dołożyć ręce, możemy dołożyć górne plecy. Wdech, do góry. Wdech, głęboki wdech i wydech. Wdech, głęboki wdech. I jeszcze dwa razy. Pamiętajcie, że patrzycie się do przodu, nie za bardzo do góry, tylko do przodu albo w dół całkowicie. I teraz nóżki razem, łokcie przy Was, rozciągacie plecki, rozciągacie je na kolanka i tu jest też bardzo fajne ćwiczenie rozciągające, gdzie pupa idzie do tyłu, rozciągacie jak najniżej, długie ręce i w tej pozycji też sobie zostańcie chwilkę, jeżeli zwłaszcza jak czujecie, że te mięśnie pleców są spięte. Idziemy na paluszki i na kolanka. Głęboki wdech. I teraz tak, napinacie mięśnie brzuszków. Nóżka idzie na zewnątrz, przeciwna ręka. Wszystko jest perfekcyjnie w takich liniach, jak ma być, czyli dłoń nad ramieniem, noga wzdłuż biodra, kolano pod biodrem. To jest wszystko bardzo ważne. Łapiecie równowagę tutaj, napinacie mięśnie brzuszka i robimy małe ruchy. Jak już macie tą równowagę, małe ruchy. I tutaj jak idziecie do góry, to mocno pracują mięśnie brzucha. Napinam ten pępek do pleców, żeby utrzymać te napięte mięśnie i żeby plecy były długie. 10 razy. Idę do drugiej strony, na drugą stronę, noga, ręka. Jeżeli nie jesteście pewne, że robicie dobrze, to zróbcie sobie to ćwiczenie przy lustrze. Zobaczcie, albo nawet się nagrajcie. Zobaczcie, czy jesteście prosto, bo chcemy, żeby ta głowa była równo z kręgosłupem. Także czasami to nie jest takie wygodne patrzeć się gdzieś do góry, do boku. Napinamy, napinamy kilka razy. Ok? I później możecie sobie zrobić pojedyncze ruchy. Wracamy.
Tylko tutaj trzymajcie, aż tą równowagę złapiecie i dopiero odpoczywamy. Łapiecie równowagę, odpoczywamy, łapiemy równowagę, odpoczywamy. Zrelaksujcie sobie plecy rozciąganiem ich na zewnątrz, brzuszek jest napięty. Głęboki wdech, relaksujemy. Nie musicie tutaj bardzo iść z tymi plecami w dół. Relaksuję. I do góry. Wypycham te plecy, robię stretching. Ramiona są w dole, nigdzie do uszu nie idą. Na zewnątrz. Ok? I teraz znowu te nasze tylnie nogi. Jedna noga idzie do przodu. Naciągamy te bioderka tutaj dobrze. Głęboki wdech. Tutaj sobie możecie przytrzymać troszeczkę dłużej, albo nawet rozciągnąć tą tylnią nogę jeszcze bardziej, idąc na paluszki. Pamiętamy o przednim kolanie, ja Wam pokażę na drugiej nodze, żeby to kolano przednie nie przechodziło za palce. Wracamy na kolano, rozciągamy. Trzymamy się, możemy się przytrzymać nogi, krzesła, ziemi i rozciągamy tutaj tą tylnią nogę jak najbardziej możemy. Paluszki znowu widzicie, idą do mnie, bo chcę porozciągać dobrze wszystko, co tam z tyłu jest napięte. Wracam nogą do tyłu, druga noga. Zwracam uwagę na to kolano, żeby ono nie było tutaj. Ono ma być przed paluszkami. Głęboki wdech, rozciągam, głęboki wdech znowu, podnoszę tylnią nogę. Jeszcze chwileczkę. W zależności jak bardzo jesteście spięci, dajcie tym mięśniom odpocząć. I znowu rozciągam tylnią nogę. Głęboki wdech i wydech. Paluszki idą troszeczkę bardziej do mnie, jak damy radę. Jeżeli bardzo boli, to dajcie odpocząć i znowu. Głęboki wdech i wydech. I wracamy nóżką. Także to są takie podstawowe ćwiczenia, jak wzmacniać te plecy. Czyli widzicie, plecy to tak samo mocny core. Więc zacznijcie od budowania tej siły właśnie w Waszych mięśniach brzuchu. To jest podstawa, ćwiczcie przez tydzień, dwa, a później dam Wam troszeczkę trudniejsze ćwiczenia. Dobrze? Na razie trzymamy się. Buziaki.